Jak coś. Jedziemy. Wszyscy, cały czat. 100 lat i serduszka, jedziemy. 100 lat, 100 lat, niech Bartek żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech Bartek żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A kto z nami nie wypije, niech Bartka piorun trzaśnie. A kto z nami nie wypije, niech Bartka zaśnie. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam.
100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. Hej!
Niech żyje nam,
niech żyje nam. Zdrowie, szczęście, pomyślności, niechaj żyje nam.
Brawo, Bartek, znaczy brawo, 100 lat, nie?
No.
Świeczunkę
Zdrowia, szczęścia, pomyślności.
Zenek.